1, 2, 1, 2, 3.
Siemanko, tutaj nayerbowani, ja jestem Artur, a to jest Filip. Jesteśmy w Małym Wojtku, gdzie nasz kolega Kuba, który jest barmanem, pokaże nam, jak możemy ulepszyć swoją yerbę. Kubo, co dla nas przygotowałeś?
Wymyśliłem, że smak pomarańczowy to bardzo dobra rzecz, więc można wziąć pomarańczkę i wycisnąć z niej etery oraz wszystkie olejki takie zapachowe, ładne, smakowe, które są w skórce zawarte. Więc gdy ją pokroimy, będzie można ładnie wycisnąć olejki i dać nowy smak dla yerby, której nie ma.
Także moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak ulepszyć smak pomarańczowy w yerbie.
Także jeżeli macie w domu yerbę, która nie ma żadnych dodatków aromatycznych czy cytrusowych, w prosty sposób możecie sprawić, że wasza yerba będzie najbardziej owocowym suszem na rynku w waszym własnym domu. W domowych pieleszach dzieją się cuda. Jesteśmy w Małym Wojtku, Kuba przygotuje dla nas coś nie z tej ziemi. Zacznijmy. Kuba, co się teraz dzieje? Możesz nam o tym opowiedzieć?
Kroimy sobie samą skórkę, tak zwany zest.
Zest.
Żeby był ładnie wyglądający, możemy go oczywiście przyciąć. Bardzo ważną rzeczą jest ściągnąć dużą ilość tego białego czegoś, co tu jest w środku, oczywiście co ma własną jakąś tam nazwę, której nie znam.
Rozumiem, że to białe to jest zazwyczaj gorycz, tak? Tak jak na przykład skrajamy sobie...
Tak, jest to gorzkie, więc pozbywamy się smaku gorzkiego, żeby był ładnie pomarańczowy.
Tak, jeżeli na przykład wiemy, że używamy czasem na przykład skórki z cytryny do gotowania, to faktycznie jest tak, że należy zetrzeć tylko i wyłącznie samą tą żółtą skórkę, a tą białą część zostawić, bo jest gorzka.
Robimy to w bardzo łatwy sposób. O tak.
Rozumiem, że ta magia, która teraz się zadziała, to właśnie był olejek eteryczny.
To się dzieła magia, tak, to była magia i ta magia, jak możecie poczuć, ładnie pachnie.
Jest dobrze. To co, możemy śmiało to dodać do yerby?
Możemy, oczywiście, że tak.
Zróbmy to. Mamy nasze naczynka.
Następuje zasypanie. Jak widzimy, yerba jest troszeczkę pylista. Jest to Taragui energia, która jest bezsmakowa, ale daje niezłego kopa, więc
Myślę, że śmiało możemy teraz dodać pierwszą część pomarańczy, tak aby znalazła się w środku suszu, a później dodamy ją jeszcze na górę, żeby woda spokojnie się zaprzyjaźniła i połączyła z nim.
dokładnie. Myślę, że to jest dobra taktyka dodawania skórek.
Czyli cytując klasyka, lecimy tutaj.
Tak jest, lecimy tutaj.
Lecimy tutaj.
Nasypaliśmy tylko do połowy nasze materka. Dodajemy skórki z pomarańczy, które w tej chwili po podgrzaniu wydzielają niesamowity zapach, puszczają soki.
Kuba, mówiłeś coś, kiedyś coś mi opowiadałeś, że w momencie, kiedy podpalasz te skórki, to ta substancja zapachowa natychmiast opada na dół, tak?
Staje się cięższa, przez co opada. Przez co cały smak idzie w nasze naczynie, a nie naokoło.
Dodamy sobie kolejną warstwę suszu. Robi nam się tutaj niezły galimatias, ale myślę, że to wszystko doprowadzi nas do sukcesu. Także możemy sobie zobaczyć, że tutaj już w naczynkach spoczywa pierwsza skórka pomarańczowa. Kuba zaraz doda efekciarskości i patrzymy, co się teraz dzieje.
Dodajemy drugą.
Słyszeliście ten pyk?
Pyk.
Dla mnie to są czary.
Dla mnie też są czary. Mnie tylko zastanawia, co może się podpalać w tym soku tryskającym z pomarańczy.
Oleje eteryczne, które są łatwopalne.
To niesamowite.
Jednak, słuchajcie, no barman potrafi. Po prostu barman potrafi.
Słyszałem, że chcieliście wody.
Tak, dosypiemy jeszcze tutaj sobie troszkę yerby. Raz. Co możemy zrobić, Artur? Może zalejmy po prostu.
No, <laughs> chyba nie mamy innego wyboru.
Zalewamy.
Po raz kolejny zalejmy. Ale słuchajcie, ja tą pomarańcz czuję dookoła, czuję ją wszędzie. To co?
Kubo?
Siorbnijmy sobie.
To ja z wami siorbnę.
Panowie?
Słuchajcie.
Odrobinę aromat pomarańczowy jest wyczuwalny.
Jest, tak.
Da się poznać to, że jest to naprawdę aromat. Pachnie nieziemsko.
No, pachnie tak.
Jeżeli mielibyśmy zrobić recenzję yerby, którą wyprodukował ten oto człowiek, będzie to wysoka ocena.
Nayerbowani. Jeżeli chcecie, żeby wasza yerba zyskała na smaku w momencie, kiedy jest strasznie kiepska, to to jest jeden z pomysłów na to, jak można ją przyrządzić.
Już widzę, jak jutro pod Małym Wojtkiem ustawiają się kolejki z tykwami. Specjalnie do tego człowieka tutaj obok nas, do Kuby. Także serdecznie Kubie dziękujemy za to, co dzisiaj nam pokazał.
Uprzejmie dziękuję panowie, że przybyliście do mnie i daliście mi również spróbować tego oto wspaniałego trunku.
Jak emocje, czy skoczyły?
Emocje na pewno bardzo mnie rozgrzało.
Ja jestem nadal zachwycony, że Kuba pokazał nam tą sztuczkę i mam nadzieję, że każdemu z naszych widzów uda się przygotować taki oto trik w domu, bo jak widzieliście, nie jest to trudne. Każdy może to zrobić, każdy może sobie kupić pomarańczkę i skołować zapalniczkę.
Tak, jest bardzo łatwe.
Jest to bardzo proste, wygląda bardzo efektownie.
Miałem więcej do powiedzenia. Jestem zaskoczony, że w tak prosty sposób zrobiliśmy naprawdę pomarańczową yerbę. Naprawdę, bo jest to tylko i wyłącznie pomarańcz, jak sami widzieliście, nie ma tu żadnej chemii, żadnych aromatów wyciąganych z jakiejś tam z tablicy Mendelejewa. Jest tu au naturel i ja, pełna aprobata z mojej strony. I ja. I wy, i my, i wszyscy, i oni.
I weźmy pod uwagę, że może być to nie tylko pomarańcza, ale również i inny owoc cytrusowy.
Tak, bo
Każdy owoc cytrusowy zagra z tym.
tak jest.
Coś pięknego, coś pięknego.
Coś pięknego. To był pierwszy odcinek z naszej nowej serii ciekawostek o yerba mate. To jest nasz kuncik kulinarny.
Kuncik kulinarny w pogoni za yerbą.
W pogoni za yerbą. Znaleźliśmy się dzisiaj w Małym Wojtku. Kuba przedstawił nam, jak przygotować super yerbę smakową, smakowo.
Dziękujemy bardzo Kubie, dziękujemy bardzo lokalowi Mały Wojtek w centrum Warszawy. Jeżeli podobał Wam się taki odcinek, w którym stworzyliśmy coś niekonwencjonalnego, jeśli chodzi o yerbę, dajcie nam znać.
To prawie sztuka.
Może zaskoczymy Was jeszcze nie jedną rzeczą, może Kuba Was jeszcze czymś zaskoczy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pomarańcz, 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 pomarańcz.
Nie będę pytał wulgarniej, więc zapytam spokojnie, po co? Po co?